To jestem tym, no Roblox Gamesy. Sorry, że nie było tyle no, dni odcinków, chyba dwa, dwa dni. No dziękuję, że dostaję tyle subów, bo już wbijamy trzydzieści powoli. I sorry, że nie było tego konkursu. Już idziemy za... Sorry, na serio. Y, to było tutaj, bo już nie pamiętam trochę.
Piszcie, czy, czy chcecie.
Dobrze, dobrze, nieważne. Nie, no nie pamiętam już. Y, dobrze. Zobaczę, zaczekajcie. To tutaj? Nie, ja nie pamiętam, no serio.
Ja trochę X D aplikacja, patrzcie dlaczego.
Ja nie pamiętam, ja nie pamiętam. Ja nie pamiętam. O, tutaj. Pamiętam to. O, oczywiście usuwamy. Nie, nie, nie edytuj, tylko. Tylko zostają trzy komentarze. Usuń. Usuń. Teraz usuniemy i... No, wszystko usuniemy. I teraz... Zaczekajcie. Zaczekajcie. Ja teraz jestem profesor. No, wygrywa Junior Chrisu. jeden, dwa, trzy. Napisz swój nick, to wtedy, no to wtedy ci dodam. Napisz nick. Wy, wygrałeś. Możesz się zgłosić no, na tym odcinku z intro. A ja już żegnam się z wami. Sorry, będę nagrywać więcej tych odcinków. No to trzy dni temu nawet to nagrywałam. To pa.